Kochana przez Polaków celebrytka przerwała milczenie w sprawie Daniela Martyniuka. Rozmawiałam z Faustyną. Jeszcze niedawno wydawało się, że wokół Daniela Martyniuka internet widział już wszystko. Kolejne publikacje w mediach społecznościowych sprawiły jednak, że temat wrócił ze zdwojoną siłą. Tym razem do publicznej dyskusji dołączyła osoba, która otwarcie mówi o ratowaniu, a nie ocenianiu. Daniel Martyniuk od lat w centrum kontrowersji. Medialny wizerunek syna Zenona Martyniuka. Daniel Martyniuk od lat pozostaje jedną z najbardziej kontrowersyjnych postaci polskiego show biznesu, choć sam nie funkcjonuje w nim w klasycznym rozumieniu. Jako syn Zenona Martyniuka, lidera zespołu Akcent i jednej z ikon disco polo, od początku znajdował się w centrum zainteresowania mediów. Uwaga ta rzadko jednak koncentrowała się na jego twórczości czy zawodowych ambicjach. Zdecydowanie częściej dotyczyła jego zachowania, wypowiedzi oraz sposobu prezentowania prywatnego życia w sieci. Media społecznościowe stały się dla Daniela Martyniuka przestrzenią intensywnej autoprezentacji. Jego instagramowy profil z czasem przestał przypominać zwykłą relację z codzienności, a zaczął funkcjonować jak nieustannie aktualizowany spektakl. Emocjonalne deklaracje, gwałtowne zwroty narracji i treści publikowane bez wyraźnej autocenzury sprawiły, że odbiorcy zaczęli reagować coraz silniej. Granica między tym, co prywatne, a tym, co publiczne, uległa wyraźnemu zatarciu. Na przestrzeni lat uwagę mediów przyciągały także jego relacje rodzinne. Rozwód z pierwszą żoną, Eweliną Golczyńską, był szeroko komentowany, podobnie jak późniejszy ślub z Faustyną Jamiołkowską zawarty na Bali. Egzotyczna ceremonia, brak wcześniejszych zapowiedzi i krytyczne komentarze ze strony najbliższych tylko podsyciły zainteresowanie. Do tego dochodziły kolejne głośne incydenty, które utrwalały wizerunek osoby impulsywnej i nieprzewidywalnej, funkcjonującej na styku prywatnych problemów i medialnej ekspozycji.
Intymne zdjęcia i nagranie z żoną. Nowa burza wokół Daniela Martyniuka w sieci. W ostatnich dniach nazwisko Martyniuka ponownie zaczęło dominować w internetowych dyskusjach. Wszystko za sprawą materiałów opublikowanych na Instagramie z udziałem jego żony, Faustyny. Najpierw pojawiła się seria zdjęć przedstawiających ją w wannie wypełnionej wodą i płatkami róż. Fotografie były starannie wyreżyserowane, utrzymane w zmysłowym, niemal filmowym klimacie i sprawiały wrażenie prywatnej, artystycznej sesji. Choć zdjęcia nie miały charakteru dosłownego, wielu internautów uznało je za zbyt intymne jak na publiczne medium. W komentarzach szybko pojawiły się podzielone opinie. Część użytkowników broniła pary, podkreślając prawo do okazywania uczuć. Inni zwracali uwagę na przekraczanie granic prywatności i fakt, że Instagram nie jest zamkniętym albumem rodzinnym. Jeszcze większe emocje wywołało nagranie wideo, na którym Faustyna Martyniuk została pokazana leżąca pod kołdrą, z odsłoniętymi nagimi piersiami. Filmik szybko obiegł sieć, a fala krytyki była niemal natychmiastowa. Dodatkowe kontrowersje wzbudził opis dołączony do materiału. Daniel Martyniuk napisał m.in.: i tak wygram oraz ja wiem, że to drastyczne, ale inaczej nie można, niech powie, co ma powiedzieć. Dla wielu odbiorców przekaz ten był niezrozumiały i szokujący. W komentarzach dominowały głosy oburzenia, pojawiały się zarzuty o instrumentalne traktowanie prywatności żony oraz o celowe prowokowanie opinii publicznej. Część internautów zastanawiała się, czy jest to kolejny element znanego już schematu eskalowania emocji i przenoszenia bardzo osobistych spraw do przestrzeni publicznej.